Siema widzowie, ja jestem Janek Ferreira Dias i dzisiaj y, nagramy odcinek na szybko, jedna gierka solo y, i mus, i więcej będzie taka gierka w tle. Będę trochę tam grał, trochę tutaj, tutaj, ale tak. Y, pier-, po pierwsze dziś ten. Mogę być trochę wkurzony, bo dzisiaj mi w ogóle nie idzie i potrzebuję po prostu wbicia łapek, znaczy i potrzebuję po prostu nagrać jeszcze raz odcinek, bo tamten się nie nagrał, który nagrałem jakieś siedem godzin temu i się nie nagrał. Więc tak. Yy, z okazji tego, że wbiliście nas, że jest specjal, bo wbiliście moje upragnione pięćdziesiąt subskrypcji, za co wam dziękuję. Spokój. Fafik pozdrawia YouTube. Yy, to z okazji tego miało być Q and A o mnie. Tak napisałem po, pod ostatnim filmikiem. I to jest prawda, będzie Q and A. Dlatego chcę, żebyście pod tym filmikiem zadawali mi pytania. Dlatego, że po prostu skąd mam brać pytania, skoro po prostu nie, nie mam po prostu pytań. Właśnie. I właśnie skoro to, jeżeli mówimy o tym, to będzie przy okazji gameplay z kolegą. Nie jest, znaczy bardzo dobrym kolegą i y, przy okazji to jest jeszcze taki trochę można powiedzieć, że pro player. Trochę tak. Ba-, lep-, o wiele lepszy ode mnie, więc, więc skoro jest lepszy ode mnie, to znaczy, że jest dobrze. Jak, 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 jak ty się poniżasz. Ja zawsze, ja zawsze mówię, że wszyscy są lepsi ode mnie. Nawet największy nubek. Nie złapię się już mojej liny. Kurczę. I leci mi tutaj. Po prostu. No, w sumie nigdy tu nie latam, więc nie wiem, nie wiem jak tu mam lądować, więc polecę po prostu na ten domek i tyle. Jak coś, to przed chwilą wróciłem z koda, więc mogę jeszcze tak... Trochę gierki mogą mi się mylić, więc... Od razu przepraszam za to. Nie wiem czemu, ale mi się wydawało, że słyszałem taką legendarną skrzynkę tutaj. Yy, wracając do tematu, po prostu potrzebuję waszych komentarzy, tak? Po prostu potrzebuję pytań. No, tutaj nie, nie musicie zostawiać łapki w górę, jak, jak, jak nie chcecie.
I dzi- dzisiaj nie, dzisiaj nie musicie. Po, po tym odcinkiem. Ale naprawdę chciałbym, by ten filmik się przyjął. Ponieważ... Um, i żeby, i żeby było dużo pytań, bo y, ProPlayer powiedział, że on, on będzie też czytał te pytania. Fa- Fafik się robi niegrzeczny, że, bo odcinek się...
Zostaj. Zejdź mi to.
Dobra, nieważne. Y, Jestem już, y, sorry za Fafika. Niech każdy napisze has, hashtag, epi, y, hashtag Fafik. Aha, super. Niezłe kombo mi chłop zasadził. Super, nie mogę budować, super, super, super. Nie, no dobra. Jaki chamski typek, albym go, kurde, wyjaśnił. Gościu, kurde, gościu na P M, kurde. Nie, on nie ma, nie, nie, nie miał kurde innej broni niż P M. Jaki on ma lód? P M dwa? Nie gra, że on gra tylko P M Challenge. Bo się wkurzę. Dobra, w końcu bierze jakieś normalne bronie. Uff, siadaj, Fafik, to nie wkurzaj mnie nawet ty dzisiaj. Już jestem, ja dzisiaj mam tak zepsuty dzień, że ten odcinek będzie po prostu zły. Wie, y, sorry, że nic nie widzieliście, ale to chwilowe i to po prostu fajnie by było, jakbyście pisali komentarze pod filmikiem. A no i jeszcze taki jedna szybka gierka, to była rozgrywkowa, a to będzie taka jedna szybciutka gierka. Ja kurde w top, jeżeli przeżyję więcej niż top pięćdziesiąt, będzie git. Jeżeli będę, jeżeli po prostu będę więcej, będę od pięćdziesięciu. Jeżeli będę w top pięćdziesiąt, będę git. Ale lepiej to było w top dwadzieścia pięć.
Piu. Piu, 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 piu. Właśnie mam taką rękę? Otwieram i zamykam moją rękę. Pozdrawiasz YouTube? No pozdrawiam, no. Fafik, pozdrawiasz YouTube, nie? Bo Fafik to dobra morda. No, właśnie dobra morda. Pozdrawiam YouTube i mówi, żebym poleciał na słone strzechy. Skoro, skoro mówisz słone strzechy, ja odpowiadam. Lecę na słone strzechy. <laughs> Nie pytacie. Ym, nie wiem, nie wiem, czy powiedziałem, ale macie napisać hashtag Fafik, hashtag Fafik. Ogólnie jeszcze dzisiaj nie idzie mi za dobrze. Znaczy, miałem dziesięć gierkę, gierek, miałem dziesięć kili gierkę, ale zginąłem, bo jakiś pacan musiał mnie zrzucić z dwóch kratek i umarłem. Jakimś cudem, mimo, mimo tego, że miałem sto H P. Więc jakiś typek, no jest pocona piłkara wyżej niż ja, więc jest spoko. Teraz pewnie padnę, bo trudno. Nie, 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 nie. Nie wierzę. Nie umiem grać, nie umiem grać, nie umiem grać. Nie umiem grać w tę grę. Nie umiem grać w tę grę, nie umiem grać w tę grę, nie umiem grać w tę grę. Ja tego nie już. Jezu, jaki jestem teraz podwkurzany. Dobra. To jest ostatnia gierka ogólnie. Się za jakieś wkurza, to się wkurza. Dobra, trudno, lecę na farmę. Odcinek będzie tak długi, jak wyjdzie. Bo od, od pierwszej gierki do teraz normalnie. Od przywitania do zakończenia normalnie. Jeszcze muszę go przyciąć.
Ja bym mógł robić cięcia, ale mi się nie chce. Bo jestem zbyt leniwy. Ciekawe, czy będę kogoś miał ze sobą. Join. Nie. Okej. O Jezu. Te, fil te filmiki Fearlessa są fajne. Możesz się przeszukać skrzynką, poproszę. Dziękuję ogólnie. To się przeszukałaś po raz dziesiąty. I prawdopodobnie planuję robić, zrobić taki jeden projekt, o którym wam jeszcze nie mogę powiedzieć. Większość moich znajomych już o nim wie, który wymyśliłem, który powstanie niedługo, po specjalu. I będzie z tego odcinek później. Żebyście się nie pytali, będzie z tego odcinek. Nie, nie wiem, czy wam się spodoba ten pomysł, ale... Nie no, super! Więcej to was nie było? No nie spam, chłopie! Mam loła, no nie spam. Mam to... Rąbie pada, dobra. Nie oglądajcie tego coś. No to ja wetnę to. No nie, nie, ja tu nie nagrywam. Ostatnia gierka. Ja nie mogę dzisiaj grać. Nie mogę grać dzisiaj. Mam taką ochotę, kurde, wyrąbać tego pada, że szok. Kurde, za oko nawet. O Jezu, chłopie, maskara i co się chwalisz nim. Ubiegniesz i nie umiesz strzelać, kurde. A mnie, za... a mnie zabili, bo kurde spamisz trzy lata. I nie ma jak to moja ściana ma sto sześć H P, a ty mi ją na strzała rozwalasz. Widzowie, jestem tak zły, że szok. Jestem, ta jestem tak zły, że szok.
A, tu dostałem. Wow, dostałem wyróżnioną odpowiedź. Yahoo! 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 Dostałem serduszko bardzo, bardzo wielką. Nie wiem, agencja i po tej gierce oczywiście już kończę, mam to gdzieś. Włączę i podłączę mikrofon, bo szwinkuje mi coś ostatnio. Szybko musimy coś na daleko. Deadeye, dawaj mnie tą snajperkę. Dawaj mnie ten pistolet. Chłopie, ty masz shielda! A nie ma coś ogólnie super, ogólnie, chciałbym powiedzieć. Zabiłem go, dobra. Jakimś cudem mi się udało go zabić. Dobra, zabity. Kolejny. Nie wiem jakim totalnie cudem, ale zabiłem dwóch. Jezus, co ja robię? Ja nie myślę, ludzie, ja wam mówię, że nie myślę, totalnie. Daj mi moją snajpę. Nie wiem, ja nie myślę. Jeszcze Midasa słyszę. On jest kurde gdzieś pół metra ode mnie.
Jeszcze tu jest jeden pomagier. To wszystko słychać, jak jedziesz takimi kiblami. Nie gadaj, że mi jeszcze jest jakiś. Lol jest, no. Sorry, że jestem taki warzywo gaming, ale... No nie gadajcie, ja nie mogę zginąć od henchmana, no. No nie mogę zginąć od henchmanów. Ja bym się chciał przebrać ogólnie. Wiem czemu, ale mi się wydaje, że chłop tu kampi. O Jezus, źle postawiłem sobie, no co? No, wentylacją uciekł. No ale... Żeby boty mnie na I Q robiły? No, to gra jest świetna, nie? Ja przepraszam widzów, że wy oglądacie taki debil gaming, ale... Co jest? Lol, no chłopie, no. Da, dajże spokój, chłopie. No, każdy bot, kurde, nawala we mnie, no. Nie wiem, rzucę tutaj, tutaj dwa najdy. Nie, dobra. Nie wal, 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 błagam, dziękuję. Muszę to odbić tak. Ja to cokolwiek zrobiło, ale tak się zrobiło.
No nie, no nie wal we mnie, błagam. Myślę, jakby mnie henchman skillofował jeszcze. Mam pięć H P, a jeszcze mnie typek dojeżdża, nie? Nie nagrywam więcej na YouTube, ale nie, dobra.